Nowe opinie zapraszają na scenkę rodzajową pod tytułem Sekcja Wróble. Akcja tej historii wydarzyła się... A, no tak, wydarzyła się w depresyjnym miasteczku. Jest takie miasteczko w Polsce, no pewnie jest. Polska to taki kraj, który sąsiaduje z innymi krajami i z Morzem Bałtyckim, zwanym przez niektórych Wielkim Morzem Bałtyckim. Są tacy, którzy pilnują, aby w Wielkim Morzu Bałtyckim panowała homogeniczność etniczna ryb. No tak, a, ale to inna historia, to, to prawda. Wróćmy zatem do depresyjnego miasteczka. Otóż zdarzyło się, że do kierownika sekcji Wróble przyszedł ojciec dwuletniego chłopczyka. Dzień dobry, jest kierownik sekcji Wróble? Jest. Gdzie? Stoi przed panem. O, to ja do pana. Słucham. Słyszałem, to nieprawda. Nie mam nic wspólnego z tym, co pan słyszał. Sekcja Wróble w pierwszym wieku przed naszą erą skonstruowała pompę strażacką, a dwa wieki wcześniej rusztowania. Jak pan tego nie wie, to mogę podrzucić książki. Tam wszystkiego pan się o nas, tam wszystko pan o nas znajdzie. No to ja właśnie dlatego tutaj do kierownika, bo i słyszałem, że pompa, no pewnie, że pompa, że rusztowania, fiu, fiu, kierowniku, złociutki, to, toś mi pan z nieba spadł. Mówi się z wielkiego nieba. Słucham? Gdzie? Co, gdzie? Gdzie się mówi? W sekcji Wróble mówi się. Ha, to daj Boże zdrowia. Syna byście mi wzięli na nauki. On pompy, panie, to on by składał, rozkładał szczeleczki tego, no wie pan, kierowniku. Nie rozumiemy się i to bardzo. Jak to? Pompy i rusztowania to my konstruowaliśmy dwa tysiące lat temu. Przeszło dwa tysiące lat temu. Obecnie kładziemy nacisk na współpracę. Syn lubi malować? Panie, jak mało kto, panie kierowniku, by tylko malował. To dobrze, bo właśnie szykujemy wielką flagę z napisem, z napisem Wielkie Niebo i brakuje nam rąk do pracy. O, to coś w sam raz dla syna. No syn szczególnie lubi, jak na niebie pojawia się pan taka tęcza, żeby kierownik widział, jaką robi wtedy minę, jakby... Jaka tęcza? Coś, coś pan. Z rusztowania żeś pan spadł? Na głowę? I to bez kasku? Nie ma czegoś takiego jak tęcza. Mówiłem już panu, że mogę książki podrzucić. Tam wszystko ma pan jak krowie na rowie. Wielkie niebo jest szare, a na szarym wielkim niebie fruwają szare wróble. Czego pan nie rozumie?
A mógłby syn kierowniku... Tutaj ojciec uśmiecha się życzliwie i błagalnie zarazem. Mógłby syn tak tęczę malować na boku, by se ukucnął, malował? Nie przeszkadzałby, no <laughs> grzeczny chłopak jest. Mógłby. U nas się niczego nie zabrania, mógłby. Musi pan tylko wiedzieć, że za malowanie tęczy jest u nas mandat w wysokości pięciu tysięcy złotych z możliwością rozłożenia na raty, ale tylko na sześć rat. Pięć tysięcy złotych? Dobra, bo widzę, że się nie rozumiemy. To może by w paintball pograł. Lubi paintball? Kierowniku, kie- kochaniutki, no to jesteśmy w domu. Oczywiście, że lubi paintball. On nic, tylko paintball i paintball. No i widzi pan, jest coś dla syna. W paintball mogą grać tylko homogeniczni etnicznie. Pana syn jest homogenicznie etniczny? To znaczy, panie kierowniku, a nie ma czegoś dla syna takiego, wie pan, jak to dla chłopca, wie pan. No kierowniku, niech pan nie da się prosić. Zostaje już tylko współpraca. Mógłby w tej sekcji coś może zdziałać. Współpraca? A z kim? Jak to z kim? Z O N R-em. Z O N R-em? A co to jest? Nie, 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 nie. Najpierw niech pan poda definicję zwrotu, co to jest O N R. Wtedy dopiero odpowiem na pytanie. Kierowniku, no błagam, no ale, ale czemu to wszystko tak komplikować? Jest sekcja, no jest chętny. No, no czego więcej trzeba? Pan za dużo zadaje pytań, a to nie w tym rzecz. Na każde pana pytanie tak naprawdę powinienem zapytać o definicję tego, o co pan pyta. Dopiero wtedy moglibyśmy rozmawiać. <laughs> Robię dla pana wyjątek, rozumie pan? Nie pytam o to, a panu ciągle mało. Pan wybaczy, ale mam ważniejsze sprawy na głowie. Kierownik odwraca się na pięcie, wychodzi. Na scenie stoi ojciec, stoi, stoi. Nie nudzi mu się od tego stania. Nadal stoi. I wtedy nad jego głową pojawia się biała chmurka, jak w memach lub komiksach, a w niej zaskakująca myśl ojca. To może zapiszę syna do Towarzystwa Gimnastycznego Sokół. Z nazwy też wyglądają na ornitologów. I dopiero wtedy opada kurtyna.